Dobra, do celi leszcze pomarańczowe.
O nie!
I tylko mnie nie wkurzajcie, bo creepera na was napuszczę.
Co?
Jakiego creepera?
Widzowie, znowu zostaliśmy zamknięci w więzieniu i tym razem... Ej, jest to więzienie Minecraft, w sumie całkiem spoko. Ale czemu mamy łańcuchy? Strażnik, proszę, zdejmij mi chociaż te łańcuchy.
Ej, Ernest, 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 no.
Strażnik!
Moje łańcuchy już są zdjęte.
Nice, jesteśmy wolni! Tylko że w więzieniu, czyli tak nie do końca. Ej, dobra, chłopaki, musimy zacząć od tego, żeby przeszukać całą celę. Może będzie coś, co pozwoli nam uciec.
Czyli lutujemy itemy. Oskar, sprawdź tutaj.
E, pomarańczowe leszcze! Żadnych sztuczek!
Tylko nie leszcze!
Creeper, do mnie!
Czy on ma creepera prawdziwego?
Ale jaki duży.
Nie wysadzaj nas!
Prawo, prawo. No, jak będziecie fikać, to wiecie, co się stanie. Cyk, cyk, cyk i bum!
Będziemy grzeczni!
Widzieliście, jak on się zaświecił na chwilę? Tak. Przerąbane. Ej, dobra, ten creeper może wszystko wysadzić w powietrze, więc ja bym z nim serio nie zadzierał. Strażnik, dogadajmy się. Za co nas stąd wypuścisz?
Dobra, milcz. Wytłumaczę wam zasady. Przez dwadzieścia cztery godziny jesteście tutaj zamknięci! A co jakiś czas będą zadania. Jeśli któryś z was nie zrobi zadania, straci życie. A macie łącznie trzy.
Chłopaki, faktycznie miałem po trzy życia.
Trzy życia tylko?
I bardzo ważna zasada. Nie otwierajcie tego boksa, co tam leży.
Pewnie tam są diaksy!
Dobra. Dobra, dobra, będziemy grzeczni, obiecujemy, nie chcemy, żeby creeper wybuchł.
To ja was tutaj zostawiam z creeperem. On was będzie pilnował. Nara!
Ej, dobra, strażnik sobie poszedł. Teraz możemy w końcu zobaczyć, co jest w celi. Zacznijmy od tych skrzynek. Ej, co? Mamy jedzenie, chłopaki.
To jest prawdziwy kurczak.
Nie no, jak chcesz nas jeść? Wychodź, wychodź, kumplu. Wypuszczamy wszystkich. Ej, ej, a co to jeżeli to jest bandzior i on też jest tu zamknięty?
No i jakoś się znalazł w celi, nie?
Albo tu szpieg! To może być szpieg! Ej, chwila, czy ptaki to nie są roboty rządowe, które nas podsłuchują? Dobra, mniejsza o to, jego zostawmy, zobaczmy, co tu jeszcze jest ukryte. Może będzie tutaj jakiś creeper, który pokona tego creepera albo coś?
Nie, ja obstawiam, że to będą diaksy, którymi ewentualnie będziemy mogli przekupić tego creepera, nie? I tego, ps- e, tego policjanta. Chłopaki, tu jest jakaś fiolka.
Co? O kurna, miksturka, a tu? Gnat?
Nice!
Mamy gnata, ale trzeba go ukryć, chłopaki.
Oskar znalazł jest ostatnim. Chłopaki, ja nie mam siły tego podnieść.
To jest takie ciężkie? O, ej, faktycznie, mega ciężkie.
Co? Skąd ty masz tyle siły?
A, wiesz, wypiłem taką potkę wcześniej, zanim je tu wsadziłem. Ej, dobra, tylko ten creeper cały czas tutaj węszy, nie? Jeżeli go jakoś powstrzymamy, to wtedy będziemy mogli się normalnie prześlizgnąć.
Ale co na creepery? Co? Nie bez powodu to znaleźliśmy. A, to jest To jest broń do tej...
To jest nabój.
To jest nabój do tej broni.
To może być nabój. Że to wlać do środka?
Wlejmy to i strzelmy w niego.
Dobra, zobaczmy.
Wystarczy? Kurczaku, odsuń się.
Zobaczmy, czy to zadziała. O! Widzieliście? Czekaj, coś się dzieje. Tak, przemienia się. Ej, patrzcie! Zamienił się w świnię, widzowie, bo to ciekawostka. Przecież creepery były wzorowane na modelu świni i dopiero potem stają się creeperami. Ej, strażnik się wkurzy, jak to zobaczy. <gasps> Chyba idzie. Dobra, dajmy
Ej, gdzie jest mój creeper? Zamieniliście go w świnię?
Co? Creeper się zamienił w świnię?
Jakim cudem?
O, e, a wiedział pan, że Creeper był wcześniej świnią?
Co wy gagatki, myślicie, że teraz macie wolne, tak?
No, trochę.
No.
Mam nieskończoność creeperów.
Co?
O! Numer dwa! Do mnie!
Patrzcie!
Ten jest jakiś większy.
Nie! Kolejny taki sam Creeper!
No, skoro już się rozumiemy, mam dla was kolejne zadanie, skoro tak bardzo lubicie świnki.
Jakie?
Czas przejść do pierwszego challenge'u! Dobra, pomarańczowe leszcze. Czas na zadanie.
W końcu obiad!
O tak, jedz jak najwięcej, to przegrasz konkurencję.
Mm, mm. Jak to?
Te ciasteczkę, co teraz jesz, musisz wrzucić do paszczy świni, a ten, kto rzuci ich najmniej, traci serce.
No nie, a ja już zjadłem ciastko.
Nie masz jednego ciastka, ja mam na szczęście ile? Czekaj, raz, dwa, trzy, sześć.
Ja też mam sześć.
Co jest?
Siedem.
Co?
Dobra, to ja jedno zjem, żeby było równo.
Dobra, to co, zaczynamy?
Mhm.
Dobra, panowie. Ty mówiłeś, że jesteś najlepszy w takich challenge'ach. Ja osobiście chcę dzisiaj dowieść, że pobiję Ernesta, Tritsusa we wszystkich challenge'ach.
Nie ma szans.
No może nie we wszystkich, ale w większości.
Dobra, dawajcie.
O, jak było blisko!
No.
Yeah! O co?
Ej, weszło!
O nie.
Ej, żaden!
Dobra, ostatni.
Ja też mam ostatni, ja też mam ostatni. O kurde.
Ej, tylko Oskar trafił i to tylko jedno ciastko.
Ja też mam jedno!
Jesteśmy żałośni!
Ja też mam jedno.
Jak?
W środku jest.
Całe?
Tak.
Ja mam dwa chłopaki.
Dwa?
Dwa.
Okej, czyli ja tracę życie.
Bo Ernest traci życie, a nie chcesz wiedzieć, co się stanie, jak tracisz wszystkie życia.
Co? No,
Ty, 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 ty.
O!
ej, nie, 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 właśnie.
Nie, ej, to się nie liczy. To nie był challenge. A co do challenge? Jaki jest drugi challenge?
Odpoczywajcie przed następnym challenge'em. <laughs>
Jaki to jest prosiak w ogóle?
No.
Ej, dobra, chłopaki, realnie, jak my się stąd wydostaniemy?
Ja właśnie badam ściany, no stary, to jest tylko bedrock, nie?
Słyszysz coś w ścianach? Nie, no to jest cobblestone.
Ko a nie, kobel.
Może Kurde, ej, czekajcie, a może...
Przekopać na przykład?
Spróbujmy, patrzcie. Ej, zobaczmy, może to coś rozwali, pa! Kurde, ej, to jest niezniszczalne, ja pierniczę. O kurde, strażnik!
Co się stało z tą świnią?
Ona zamieniła się w surowe mięso?
Tak, chyba musiała tak się nażreć, że aż zdechła po prostu.
O! Zgniłe mięso. <laughs> To mam dla was nagrodę.
Jaką nagrodę?
O fu, patrz.
Ten, który dał najwięcej ciasteczek świni, teraz będzie to wcinał. Masz!
Oskar!
Nie! Ty to musisz zeżreć.
Stary, ja tego nie wezmę do buzi.
Zjedz, bo stracisz życie.
Oskar, musisz to ugryźć dla nas wszystkich. Nie możesz stracić życia.
Dobra, Oskar, nie możesz stracić życia, ja to zjem. Ej, nie mogę, to śmierdzi, to jest serio zgniłe mięso.
Chłopaki, wy się nie znacie na mięsie.
Co? Ty to użresz? O fu! O fu!
Mm.
Stary, mega dzięki za poświęcenie.
Nie ma problemu.
Ja żartowałem, nie musieliście tego jeść.
Co, to nie było wyzwanie?
Ale było dobre.
Nie,
Kurde.
O, ty chamie.
będziesz teraz chory przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny.
Chłopaki, trzymaj.
Dobra, masz strażnik. Zabierz żonce do domu.
No w sumie to dobry pomysł. Żonce dam, będę miał spokój. Jest już późno, czas spadać.
No. Co? Sami tu zostajemy?
Ja! Ej, a w nocy się nie spawnują moby? Co się stanie, jeżeli tutaj się zombiak pojawi? Albo dziesięć zombiaków? Jak my ich pokonamy?
Oni wejdą tutaj?
Zgasił światło.
Widzieliście, to zgasło trochę światła. I powiem wam, że po tym mięsie czuję się jakoś dziwnie, no nie?
Jak?
Na początku bolał mnie brzuch, ale czuję, że mam teraz tyle siły.
Ej, bo jedzenie w Minecrafcie nawet jak jest zgniłe, to w sumie jest trochę szansy, że nie zatruje. Tylko da siłę. Dobra, Wiktor, być może będziemy uratowani dzięki tobie.
Chłopaki, uratuję nas tej nocy, nie? Chłopaki, jeżeli jesteście zmęczeni, kładźcie się spać, ja będę stał na warcie. Ja po tym mięsie dzisiaj nie zasnę. Z tymi kotletami, człowieku, o! Jest trochę ciemniej. Ej, moje kotlety coś czują. Wyczuwam niebezpieczeństwo. Panowie! Na nogi! Ernest, coś się zbliża niezłego.
Co?
Coś się zbliża, wstawajcie. Ja nic nie czuję, ale moje kotlety coś mi mówią, że ktoś się zbliża. Patrzcie!
Widzicie? O, szkielet! Nie bójcie się! O, jak mu wywaliłeś! Co jest?
Jesteśmy bezpieczni, ale... Czekajcie. Mam chyba łuk i strzał w ekwipunku. Czekaj, czekaj.
Co? Uuu, ej, mordo, ale schowaj go, schowaj go, bo potem strażnik przyjdzie rano i ci go skonfiskuje.
Czekaj. Ej, coś mi się ekwipunek zaciął, mam jakiegoś laga.
To schowaj za piecyk.
Tu gdzieś musimy schować. Chłopaki, teraz jesteśmy trochę bardziej bezpieczni. Jak przyjdzie ten strażnik, możemy go czymś postraszyć, nie?
Dobra, to teraz co? Idziemy spać, no bo już pewnie się nie zespawnuje więcej mobów. A najwyżej je rozwali Wiktor, jest super silny.
Ja będę stał na warcie. Ja po tym mięsie dzisiaj nie zasnę. Dzień dobry.
Czas wstać, jak można tak spać. Wstawać jeszcze!
O nie, chłopaki! Patrzcie, kto wrócił! Ej!
Pokonaliście mojego skeletona, tak? Brawo!
Nawet jeżeli masz ich więcej, nie ma problemu.
Nie, teraz zadanie będzie inne. Zaimponowaliście mi. Czas na kolejne zadanie. Czas na kolejne zadanie. Macie broń.
Wow.
Waszym zadaniem jest ustrzelić czachę tego skeletona z końca sali.
Ile mamy rzutów każdy z nas?
Jeden.
O, nice!
Yeah!
O, chłopaki! Nie no!
O nie!
Ernest, szacun!
Zepsułeś mi szkieleta! Zabieram ci życie!
Co? Ej, ej, ej!
Dobra, nie wiem co zrobić, bo wygrał, ale zabił mi szkieleta. Może obu za...
Przecież szkielet już nie żył, proszę pana.
Ja go zabiłem!
Dobra, w kubeł. Będą pisać mi, że Suska jest nieuczciwy w komentarzach, a tego nie chcemy.
Nie!
Nara!
Leszcze. Co?
To.
Przydałaby się jakaś...
To. My chcemy stąd wyjść, ile jeszcze do dwudziestu czterech godzin?
Ej, Ernest, patrz! Przyniósł nam kołdry i poduszki.
O, dzięki, łóżka nam skraftowałeś.
Dobra, nie przedłużajmy tego. Macie tutaj jajca, kładziecie tutaj jajko, bierzecie koc, podwijacie tak i ono ma trafić do crafting table.
To jest niemożliwe.
No.
Przecież tam jest cegła, to jak to ma tam trafić?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ty jesteś cegła, rzucaj.
Dobra, chłopaki, niech wygra lepszy.
O!
Szybko, szybko, Oskar!
A!
Kurde! Trzy na raz?
O kurde!
O nie!
Kurde!
Moje nie lecą! Jest! Mamy! Co? Trafiłeś? Tak.
Jest!
Ile masz?
Dwa!
O! Mam jeszcze, mam jeszcze dwa jajka. Mam jedno. Uwaga. Pytanie, czy pokonałem Ernesta, czy nie?
O shit! O kurde!
O nie!
Dobra, panowie.
Panie policjancie, każdy z nas trafił.
Tak, tak.
Ile trafiłeś, Ernest?
E, dwa.
Ja też trafiłem dwa.
A ty?
No ja jedno, ale trafiłem.
Ale każdy trafił.
O!
I jedno życie też ci zostało, a jeszcze będziesz to sprzątał.
Nie, proszę! Nie! O, współczuję, stary.
Proszę. O kurde, przerąbane masz, powodzonka.
Ej, idziemy poćwiczyć?
No.
Sprzątaj to!
Nie!
Sprzątaj!
Ale czekaj, czekaj, on to sprząta.
Rękoma! A się...
Nie, ale to ja rękoma.
Tylko nie uciekaj!
Nie, nie, nie uciekam!
Sprzątaj! Sprzątaj!
Szybciej!
Ej, to co, może chociaż się nauczymy czegoś w więzieniu? Pa.
Dawaj, stary, grypsujmy. Tutaj kolega nie...
Czyli to jest jakiś taniec?
Tu kolega nie grypsuje.
On wszystko psuje.
Stary, mnie, mnie w to nie miesza.
O! Co on tu robi?
Dobra. Czas na kolejną konkurencję.
Co to jest?
I mam dla was prezenty. Najgorszy z was zostaje ze skóry. Czy on nie stracił żadnego życia.
Nice.
Oh yeah! Diamentowy!
Jak widzicie, coś tu wam dynda, to nie przez przypadek.
No.
Kurde!
Co mamy robić, no?
Macie tu herbatę i musicie ją założyć o tak, o tak, na ten daszek.
No.
Ten, kto zrobi ostatnio, jako ostatni, przegrywa. Ważna zasada, musi być na daszku, a nie na hełmie.
Dobra.
Bo jak było blisko u ciebie.
Jest, mam.
Nie, nie masz.
Nie no, schowała się tylko.
Wiktor, patrz, tak to się robi.
Ej, Ernest! Mam!
Nie masz.
Nie mam?
O!
Co, jest?
Nieźle ci poszło. Złoty.
O!
Co jest?
Nice! A ty, Wiktor?
Ty, ostatni, ostatnią próbę mi dajcie.
Dobra, dawaj.
O, o. Straciłeś, stary.
O, niestety widział pan, panie kierowniczku, tutaj...
Ja się mega starałem.
Miałeś najlepszy hełm, a poszło ci na gorzej.
Wcale nie był najlepszy!
A miałeś coś, dzięki czemu mogłeś wyjść z tego więzienia. Na przykład skuć ten hełm na diamenty.
O nie!
Ale nie mieliśmy czym.
I zrobić kill-off, no.
A może kolejny konkurent jakbyś dostał, nie? Idealny traci życie, już ma dwa. Nie jest taki idealny.
O kurde. Ej, ogólnie strażnik ciągle gdzieś wychodzi. Jestem pewien, że da się stąd uciec, ale kurde, ciągle te creepery.
To jest idealny moment, żeby wykorzystać ten łuk.
Tak, wykorzystaj łuk.
Rozwalmy go.
Gunpowder, stary, dawaj, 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 bo on tu podchodzi. O, odskakuje.
Odskakuje.
Ej, ale się wkurza, prawie wybucha. Dawaj, dawaj, dawaj. Wow! Dawaj, jeszcze jeden strzał.
Freda.
Ej, patrzcie! Wydropił gunpowder.
Szybko bierz, póki nikogo nie ma.
Ogólnie mamy trzy. Gdybyśmy mieli pięć, moglibyśmy zrobić T N T, ale piachu też nie mamy.
I wysadzić ścianę, żeby stąd wyjść.
No, to może być wielka ucieczka. Chowamy to? O kurde, strażnik idzie.
Dobra, leszcze, czas na kolejną konkurencję. Mam dla was bronię. Łuk też bym miał, ale zajumaliście szkieletonowi.
Co?
Aha.
Ale nie mamy go we kół, patrz.
Nie ma.
A przeszukać tą budę? Ty masz miecz, ty masz kilof.
O!
Musicie zbić te slime cube, ale macie po jednym rzucie.
Okej.
Ten, kto zrzuci ich najmniej, przegrywa.
Dobra. Easy.
To pierwszy proces.
Ej, to nie było takie łatwe. O kurde!
Ile zbiłem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra.
Proszę mnie przeszkadzać. Mam tylko jeden strzał?
Nie no, masz wszystkie. O. O.
One tam nawet nie dolatują.
Haha.
O! Wiktor, postaraj się.
O, dotknąłeś.
Mocniej strzelaj, mocniej strzelaj.
No, wypuszczaj nas!
Dobra, dobra, dobra. Dawaj ten łuk.
No i teraz nie mamy łuku.
Nie, nie, nie. Jak to działa? Masz to i tak ci to niczego nie przyda.
Chłopaki, mam schowane dwie strzały jeszcze.
Zmierzamy do końca. Wiktor traci życie. Zostało mu jedno.
Jestem teraz na czatach i czekam na kolejne creepery. Ej, chłopaki, idzie kolejny!
Łukiem!
Nie mam amunicji!
Rzucaj łukiem!
Dobra.
Ej! Zobacz, kolejny gunpowdery, wyjmuj je.
Ostatnie dwa. Łuku już nie biorę, już jest bezużyteczny. Ernest, Oskar, mamy pięć.
Jest!
Dobra, panowie. Kto więcej rozwali tego bloczku za jednym hitem wygrywa. Także ten to naj...
O! W końcu coś dla nas.
Czyli jak najszybciej musimy to rozwalić. Ernest, zaczynaj.
Dobra. Dobra.
O! Czy ty chcesz się wydostać z więzienia?
Możliwe?
Przegrywasz!
Co?
Ernest, niestety warto było. Warto było. Oskar, ja wjeżdżam pierwszy w to, dobra?
Dawaj. Chodź, trzeci.
O! Ej, czyli Oskar wygrał w takim razie. Widzicie, co z tego wypadło?
O! Ej, ej! O, o!
Jest, mamy diaksy!
Dawaj to!
Nie, nie, dlaczego?
To moje więzienie!
Jak? Ej, dobra, ej, a wymienimy się, wymienimy się.
Co wymienimy?
Nie mamy gdzie robić, wie pan, dwójeczki i kuwetę byśmy chcieli. Za, za trzy diaksy kuwetę.
Kuwety? No dobra.
Będzie?
Piaseczek jakiś się ogarnie.
Dobra, ale z piaskiem, bo mam uczulenie na żwirek.
Dobra, dobra. Milcz mi tam.
Oskar, porąbało cię? Czemu ty zamieniłeś trzy diaksy na jakiś piasek?
Właśnie, diaksy to jest miecz.
Właśnie.
Teraz będziemy mogli kraftować.
Co?
T N Chodzi o T N T!
A, o kurde, Oskar, jesteś geniuszem! Za chwilę wysadzamy tę budę.
Zabieramy Ernestowi życie, każdy ma po jednym. Będziecie srać przez najbliższy miesiąc.
A nie mieliśmy tu być dwadzieścia cztery godziny?
Zmieniłem zdanie.
Co? Dobra, chłopaki, dajcie gunpowdera. Wy wiecie w ogóle, jak się kraftuje T N T?
Ja wiem.
Ja nie wiem, stary.
Yy, patrzcie, kładzie się tak. Robi się X-a z gunpowderów i teraz na wolne miejsca trzeba położyć po piasku.
Poczekaj, jak położę ostatni, to się od razu pojawi, no nie?
No jeżeli to jest serio Minecraft, to tak. To co, próbujemy?
Uwaga.
Uwaga! Wow! No! Mamy to! To co?
Mega ostrożnie.
Gdzie to podstawiamy? Najlepiej będzie rozwalić tą ścianę. Dobra, masz jakąś zapalarę czy coś? Nie mam. Ej, dobra, to czekajcie. Chowamy to. Kurde, strażnik się zbliża. Co to za... Idzie, idzie, chłopaki, szybciej, szybciej. Idealnie.
Uuu, chyba się już coś tam narobiło, co?
Oskar jest bardzo zadowolony.
No, to prawda, ale koniec.
O, dobra panowie, wszystkich creeperów mi żeście powybijali, ale nie szkodzi, popilnuję was na nocnej zmianie.
O nie. Jak to szybko nie no. Czyli tu nie będziemy sami w nocy, chłopaki? Przerąbane.
Ej, czekajcie, co on już chrapie?
Ej, jak on tu zasnął, to nie będziemy sami. Czyli w nocy... O! Ej, ktoś zrobił timeseta. Właśnie, kurde, zapadła noc, a my nie mamy cały czas zapalary. Jak odpalimy T N T?
Ernest, może on ma... Zobacz, jeżeli on zasnął tutaj, tu jest kamizelka.
Ej, przeszukajmy go. Ale bardzo cicho. Dawaj, weź go przeszukaj.
Chłopaki, chłopaki.
Diaksy. Odzyskaliśmy twoje diaksy. Masz nice.
Ej, tutaj coś jeszcze jest. Co? Eliksir?
Dawaj, pij to. Może znowu będziesz super silny. Szybko, zanim się obudzi.
Czemu ja zawsze muszę pić te rzeczy?
No nie wiem, stary, ty jesteś królikiem doświadczalnym. Co?
Ej, chłopaki, czy wy mnie widzicie?
Ej, faktycznie czuję cię.
Ej, możemy to jakoś wykorzystać?
Wiem, możesz sprankować tego strażnika.
Co to za hałasy? O nie!
Nic tu się nie dzieje, tylko śpimy.
Tak, tak. Polowanie!
Jakie pałowanie?
Nie, tylko klucze znajdź. Diamenty? Gdzie moje diamenty?
E, nie mamy żadnych diamentów, naprawdę.
Oddawaj diamenty!
O, o, co jest?
Co to było?
Ej, co? Co się dzieje?
Duchy nieczyste!
Co?
Gdzie? Fiolka niewidzialności! Gdzie on jest? O nie, ale będzie pałowani!
Co? On poszedł po swoją pałę! Co jest? Co my teraz zrobimy? Ja pierniczę. Ej, Wiktor, już się widać. Czy ty chciałeś mnie sprankować?
Kurde.
Chłopaki, mu coś wypadło. Ej, to co, chłopaki? Bierzemy T N T i wysadzamy. O, o!
Dobra, mam coś lepszego niż pała.
Co to jest?
Trzy, dwa, jeden.
O! Ej, to lawa! Skakujcie na rzeczy!
Co teraz?
Proszę to wyłączyć!
Musimy prześcignąć dźwignię.
No! I żeby to był ostatni raz. Och, no, dobranoc panowie.
Dobra, już jest git. On sobie poszedł, więc teraz możemy wdrożyć nasz plan wybuch. Bierz T N T.
Robimy to.
To co, odpalać to? Ej, uciekamy, uciekamy!
O kurde, jesteśmy wolni! Widzowie, jeżeli chcecie obejrzeć więcej Minecrafta w naszym wykonaniu, to Miłosz właśnie założył kanał.
Tak jest, jest super odcinek, także wbijajcie.
Tutaj jest karta, klikajcie. I w opisie też. Yo.